Hej, tam gdzieś znad czarnej wody siada na koń kozak, kozak młody. Czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doła. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wiele dziewcząt jest na świecie, lecz najwięcej w Ukra Ukrainie. Tam me serce pozostało przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, dzwoń, dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Ona jedna tam została, przepióreczka moja, moja mała, a ja tutaj w obcej stronie, dniem i nocą tęsknię do niej. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Żal, żal, żal dziew- za dziewczyną, za zieloną Ukra Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już jej więcej nie zobaczę.
Hej,
Hej, hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Wina, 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 wina dajcie, a jak umrę, pochowajcie na zielonej Ukra Ukrainie, przy kochanej mej dziewczynie.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły.
Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, skowroneczku. Hej,
Hej, hej, sokoły, omijajcie góry, lasy,
pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń.